A są tam jaja? Wow!
Co ty robisz?
Ale jaja.
Co ty zrobiłeś?
Ty jaja są jakoś giga dużo warte, człowieku.
O co chodzi?
Wysiądź, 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 wysiądź.
Ale miłe.
No wysiądź, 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 szybko. Szybko! Bo raka dostanę. No masz.
Ej, ale mordę masz traktorem. No czekaj.
Daj mi spokój.
Ja ci muszę zrobić zdjęcie.
Ty to robisz, a ja idę sprzedać naszą pszenicę, bo mamy pieniądze na minusie.
Ale zostaw jeszcze ją.
Ale mamy pieniądze na...
Ej, zobacz Discorda, zobacz Discorda.
Mamy dosłownie pieniądze na minusie.
A faktycznie mam pieniądze, mi się minus trzysta siedemdziesiąt sześć.
Biegu, przemyśl to. Chcesz nas zbankrutować czy nie?
Skutki niepożądane obejmują suchość w ustach, zawroty głowy, mdłości, zatrzymywanie wody, bolesne swędzenie odbytu, halucynacje, demencję, psychozy.
Ej, czemu się tak patrzysz?
Ale nie, w ogóle to świetnie, nie, nie, tylko ja stąd spierdalam.
Ła, co jest?
<laughs>
Co to było?
On ma w ciebie solidnie wywalone.
Stale...
O Boże.
Ej, Biegu, to co, bankrutujemy czy nie?
Tak.
No dobra.
LOL.
Lol. To co, Bartek, chodź jaja, idziemy się bawić jajami.
No prosto, <laughs> idziemy się bawić jajami.
Wow, wjechałem w coś, ale jaja.
<laughs> No ale jaja.
Co jest? Wysiadłem.
<laughs>
What's up, guys? It's Quandale Dingle here.
Co jest? Jak...
Siemano.
Spokój się. Chyba.
Ej, Olkusio, Olo, Olo, Olo.
No. Czego chcesz?
Czekaj, czekaj, czekaj. O to.
Pa ta? Spójrz mi prosto w oczy.
<laughs> Spójrz za siebie, spójrz za siebie.
<laughs>
Brak miejsca na nowe palety jaja?
Co?
<laughs> Co? Co? Jezu, nowe palety jaja. Co ty robisz?
Kradnę samochód. Wow! No i lipa, no!
LOL, trollusz.
No i co teraz?
<laughs> No i lipa, no. Daj, ja potem... <laughs>
To nie jest łatwo w tej branży.
Wow.
No i lipa, no.
Patrzę.
Czekaj, bo... We, możesz zabrać to auto? Bo mi przeszkadza. Z deko.
Dobra.
Dorime, interimo ad appare dorime, ameno.
Dobra, mam dla ciebie prezent. Masz. Ale dla kurczaków zacznij, dla ciebie?
Nawożone są. No i git.
Ej, bo mi się wydaje, że to tak nie do końca działa.
Znaczy jak?
Dobra, otwórz mi bramkę, ja się tam wracam po to.
Jak? Dobra, dobra. Nie wiedziesz tu.
Wjadę, wjadę. No dobra, może tak nie wjadę. Chodź na chwilę, zrobimy ci prysznic pszenicowy. Z tyłu idź.
Siemano.
Idź z tyłu. Z tyłu to jest przód. No idź z tyłu.
Aha.
Patera. Programista jest lepszy.
Ej, chodź na chwilę.
Coś mi się nie zgadza zdecydowanie. Coś tutaj.
Ej, co myślisz, przyjmą mi jaja do młynu zbożowego?
Prawdopodobnie nie.
Prawdopodobnie tak.
A raczej nie.
Na pewno.
Nie, raczej nie.
Jestem pewny.
Nie, nie.
Nigdy nie byłem tak pewny swoich działań. Jestem bardziej pewny niż to, że mam, że, że mam na imię Bartek.
Potem, no serio, dwudziesty czwarty dzisiaj.
Ty zobaczymy, czy to się wysypie tak dobrze, dobra? To nie jest prank, to jest eksperyment.
Trollololo.
No, przykro mi. Możesz to poradzić jakoś inaczej. Ale czy ty mógłbyś mi nie jechać na przykład teraz, Patusie?
A, sorry, sorry. No.
Tak ładnie się ustawiłem, a ty się ruszasz? Czy to jest pasza, Bartek?
Spoko. To, to nie jest pasza.
To jest pasza? Tak.
No nie, to nie jest pasza.
Gdzie jest pasza?
Nie mam pojęcia.
Ty jak co jest? Widziałeś to? Jak wjechał w ten! No.
Siemano.
Ej, wysiądź na chwilę. Muszę coś zobaczyć. Ej, no wysiądź na chwilę, muszę coś... Wysiądź na chwilę.
Uju, uju.
Na chwilę tylko, no Jezus.
Czekaj, czekaj, jedzie, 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 jedzie!
Luju. No Bartosz, no na chwilę wysiądź, dobra. S, dzięki, nara, frajerze.
Aha, lol.
Ty, Olku, się działa, patrz!
Szacun.
No dawaj, Olkusio. No nie, no proszę.
Wracamy do domu.
No nie. Ej, stój. Stop.
No dobra, czekaj.
Stop.
Ej, a jak to utopi? Czekaj. Muszę to
No nie,
Ile kosztuje
sprawdzić.
nie top tego!
ciągnik?
Nie top tego! No nie top! Nie, nie wierzę.
Ty jadę normalnie, ej, nie da się normalnie jeździć tu. Co jest? Chodź zobacz. Patrz, wyjeżdżam, czekaj. Wracam do ciebie. Jak to będzie wyglądać u ciebie, czekaj. O nie, pod górkę nie da się. O, utopiło się. Lol. Jezus, ile jajek! Biegub, chodź zobacz. No chodź tu zajrzyj.
Padam szczepę.
Dobra, ale chodź zajrzyj.
Trolololo.
<laughs> Czemu tu jest drewno?
<laughs> Nikt tego nie wie, okej? Spójrz w górę.
Dobra, gdzie jest aktualnie naj...
Te drzewa to same były ścięte już. One się same ścinają, to są drzewa widmo, człowieku.
Wow. Wow.
Co?
No chodź zobacz, Bartosz. Bo tabem możesz tu przyjść jak coś. Chodź tu, zobacz. Ja tego nie zrobiłem. To są drzewa...
<laughs> Faktycznie.
To są drzewa widmo, człowieku.
Drzewo widmo, nieźle.
Ej, koledzy, zepnijcie się do mnie.
Ojej.
Z... Lipa.
<laughs> Lipa.
Jak ja...
Dobra. Czekaj.
A co są przyczepą?
A jak ty się tam tepnąłeś?
A co są przyczepą?
Walić przy... Walić przyczepę.
A jak ty się tam tepnąłeś? Jak ty się tam tepnąłeś?
No bo ja jestem w aucie. Czekaj, bo... O! Biegub, czekaj. Ratuję sytuację. Dobra, ale no cóż, walić przyczepę. No i kolejne drzewo widmo. Ja się boję, bo jest ciemno. A do kolejne drzewo się pocięło. Bartek, przyjdź tu proszę.
Gdzie jest, gdzie jest widmo?
No zobacz tutaj. Gdzie to było? Tu, tu, tu. Patrz.
Co jest?
Ty, widzę jakieś auta widmo, które jadą do tyłu. To jest przerażające. Ja już widzę dziwne... I biegub przeszedł.
<laughs> Szotuj to.
Ty, on tu przyszedł i zaczął ścinać drewna. To naprawdę jest on.
Co jest?
To naprawdę on. To, to on jest tym widmo. H. Tak!
Dobra.
Zatrudniłem go.
Teraz.
Mam w dupie ile mu płacę, tak szczerze. Byleby za nie pracował. Wyjątkowo, że wystarczająco dużo już zarabiamy. Więc mi to nie przeszkadza. Co on robi?
Nie zarabiamy.
Ty, on wyjechał na drogę i on stąd odjeżdża.
<laughs> On kradnie, on kradnie.
Ej, co jest, co jest? Co szytuje to? On wjeżdża, odjeżdża sobie stąd.
<laughs> Trollololo.
To niezły pracownik.
<laughs>
Ale co, co jest nie tak z tym?
On to po prostu ukradł.
Co on robi? To ja nie wiem, co on robi, tak szczerze.
On nie pracuje.
Wjechał w drzewo.
On przyszedł ukraść. <laughs> Wjechał w drzewo.
Ty nie wjechał, ty on jedzie do lasu.
<laughs> Ja się boję.
Ty nie no weź się do niego tepnij, szybko. Ty wjeżdża z lasu, dawaj tepaj się tu. Przecież spadniesz.
No po co?
No musisz to zobaczyć na własne oczy.
<laughs> Co robi? Co robi?
I się zwolnił.
Zablokował się. Zniknął. Zniknął.
Zwolnił się. Wjechał do...
Co jest?
Zabrał sto dolarów, wjechał do lasu, utknął samochód, się zwolnił.
Co jest?